Dobra, zapraszaj, zapraszaj. No, dużo ludzi jest.
Raz, dwa, trzy, cztery, dwa. Hej, siemano, witam was, jestem Divioner, to jest H1Z1 i kolejny odcinek z trybu Battle Royale.
Masakra, masakra. Nie poszedł nam ten pierwszy Battle Royale.
No nie poszedł, bo to pierwsze koty za płoty, teraz będziemy taką mucę robić, że... Nie, po prostu żeśmy wylądowali w lesie jak jakieś idioci. W ogóle nie wiem, cośmy chcieli tam.
Musisz się nauczyć mapy. I szybszego zbierania. To też najważniejsze.
A czy ja wolno zbieram? <laughs> Ja po prostu chcę się upewnić, czy aby na pewno wszystko jest zebrane.
No ale to nieważne, to trzeba już lecieć do następnego.
Ja już sobie derę czapkę, już mam wszystko ładnie. Ty, mam 13 klatek.
No, ja czekam.
Ja to wytnę, bo to mnie wpienia. No, nareszcie. Uj, jaki dużo ludzi obok nas. Gdzie lecim?
Nie wiem.
Ja cię widzę jakby co.
Ja jeszcze nie widzę ziemi.
Zaś lipne położenie.
Czekaj, tu nie ma czasem tego domku?
Fuck.
Ty, tam jakiś domek jest. No, o, ty jest ten obóz tam. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ty miałeś patrzeć za mną, a ja nie widzę obozu.
Ja nie wiem, czy to ty lądujesz tutaj.
No ja widzę domek, tylko tam daleko mamy do biegnięcia.
O fuck, ale mnie zniosło. No ja czekam na ciebie.
Nie biegnij w moją stronę. A ty biegnij już tam na E. Nie ma co czekać, trzeba biec.
Lepiej we dwóch parować zawsze.
No, bez broni to nawet jak w piątkę wparujesz.
Utuczesz!
Przeciwko jednemu z bronią nic nie zrobisz.
Utuczesz!
No, już ludzie AR-ki mają.
No. No, wylądowali w miasto i rzeźnie sieją.
A kacze, kurde.
Weź to sobie później tą widoczność dalszą ustaw.
No nie chcę mieć lagowania. Olewam widoczność dalszą.
To się bardzo przydaje.
Przy spadaniu jedynie.
I czy ktoś nie biegnie? A, widzisz, ja widziałem samochód jak jechał, ty nie.
Ale tobie zalagowało przy strzelaniu, mi nie.
Mi zalagowało przy strzelaniu, bo mi przylagowało, no. Bo mam słaby upload. O, tu jest domek właśnie. To ty o nim mówiłeś?
No wiem, do niego tak, o nim mówiłem. Ale ktoś tu już był. Jak dalej nie jest. Bo jest kamper otwarty, jak się nie mylę.
Zamknięty jest.
Czy jest... Nie, zamknięty jest. Dobra, leć do kampera.
Jest ammo, broń. Chodzę do domku. Masz coś? Tutaj coś jeszcze leży.
No.
Tutaj jaki leży? M9 czy twój? A, no to możesz mi dać ammo, bo mam tylko 7.
9 mm. O Boże.
No, 7 na 7, nie?
Czekaj.
Ty, czemu? To nie jest czasem...
Mórz i biegniemy.
Poczekaj, bo coś mi się wcięło. Już, uno momento. Ej, bo to nie jest ta broń.
Boże.
Chwila. Jak mi się... Dobra. No ale ty w którą pobiegłeś?
Idziesz?
A, no to... Się oglądam, a ty co?
Chodź. Czekaj, ja B, C, H, G, H, 4, tu. Przy rzece gdzieś tu chyba.
Ten już ma zbroję.
I 3. Dobrze, biegniemy tu. Chyba na Ranchito Tejito, jak się nie mylę.
Bora tam chyba lubi bywać, nie? A ty, tam jeszcze coś jest, jakiś obóz po prawo. Tutaj jakieś coś tam leżało.
Gdzie?
Poczekaj, sprawdzę, czy to nie jest kamień. Nie, tam jest... Nie, samochód.
Pewnie kamień.
O!
A jest obóz. Dwa obozy chyba. Idź bardziej na prawo pod górkę.
Kurczę, tu nic nie widzę.
Dobra, szybko i zawracanie.
Mhm.
Słyszysz? Bo arena jest całkiem z drugiej strony. Tu się strzelaliśmy też.
A gdzie żeśmy się nie strzelali?
W Ranchito Tejito.
Aha. <laughs> No w sumie. Ty, to drzewo się jakoś dziwnie rusza. To jakby ktoś rąbał.
Ta, tu, w tej wersji.
Da się. Ale tutaj będę chapał broni, ammo, wszystko. O, jak lagi miałem, ty, ktoś tu jest. W pobliżu.
Nie ma nikogo.
Fuck, no nie ma nic, a tych spluw lepszych. Ty, co tu tam miałeś? Nie.
No, jak zwykle shotgun.
No nie, no puste w tych kamperach jest. O, fuck, no nie ma nic. Nie masz jakiejś zbroi drugiej?
Tak?
A mam!
Jakbyś był tak dobry.
Pode mną, pode mną, bierz szybko i uciekamy stąd.
Gdzie pod tobą?
Już nie pode mną, kawałek z tyłu, podejdź se, będziesz wiedział.
No. Dzięki ci. To aż taką dobrą masz?
Chodź.
O kurde.
No nie wiem, brałem pierwszą lepszą, nie wiem, co ja mam. Ja mam wooden na sobie.
No.
Dałem ci plate'a, co nie? Mamy dużo do przebiegnięcia.
Chyba strzał słyszałem. Albo już schizy mam.
Masz schizy.
Ale pójdziemy później na survival i będziemy lepiej bronią strzelali.
Niekoniecznie. Tu się nie martwisz o ammo.
No tak, tak.
Strzelasz, bo strzelasz. Na survivalu musisz się martwić o ammo.
A tam ci jest szkoda jednego wystrzelić nawet w kryzysowej sytuacji. I zazwyczaj umierasz ze wszystkim.
Nie wiem, w kryzysowej nie.
Mhm. Ja raz tak miałem, że mi szkoda było na zombiaki i a mnie zombiaki zabiły później.
Ale na zombiaki to jest szkoda.
Ale była kryzysowa sytuacja, bo mnie obsiadły we trzy chyba.
Ale w zombiaki się nie strzela z ammo.
No, ale i tak mi przecież zabrały razem z ammo. Szkoda było mi 3 pestek, a straciłem 15.
A, spoko. Spokojnie, ma teraz takiego wielkiego pośpiechu.
Stoisz, biegniesz, bo ja cię już nie widzę.
To otwórz oczy.
Otwórz oczy w gąszczu się schował i...
Jestem na górze, łośku. Boże święty.
Dobra, ty gdzieś właśnie mi tam mignął. Bo ten znaczek nie świeci się cały czas, tylko niknie czasem. O patrz, ty... Ilu ich jest?
No.
Ilu ich jest? Bo czekaj.
Co?
48?
48. No czy to ważne?
Jeszcze nie jesteśmy w bezpiecznej strefie jak coś.
No. Pomimo iż zawsze w post-apo bezpieczną strefą są góry. <laughs> Ten już dupsko obciera.
Idziemy do... Czekaj, jak to...
Tam do tego miasta.
To czekaj, Cranberry?
Jak? Cranberry? Nie wiem.
No.
Chociaż może być, no. Ja tam byłem tylko z tobą, tak więc wiesz, dla mnie to jest nadal strefa niespecjalnie zbadana poza tym policją. Przynajmniej goniło ze 40 zombie. No wtedy cośmy uciekali.
Kiedy?
To się pogubiłem.
Bo ty też... No, bo ty z orientacją w tej grze masz problem.
<laughs> Ej, nie strasz mnie.
Sorry, ale nie wiem, jakim cudem strzeliłem, bo nie przycisnąłem przycisku myszy.
A samostrzał mówisz?
Tak, to był samostrzał.
I teraz się wszystkie narody tutaj zbierają i nas.
Chodź tu bardziej po prawo, olejemy ręcz, ten cranberry.
Mhm.
Chociaż tu i tu będzie niebezpiecznie. A w cranberry możemy zdobyć lepszą broń.
Tak. Albo z kule z lepszej broni. Powiem ci, że ja doskonale tutaj widzę.
O, i teraz chyba nie skończymy na 10.
No raczej nie.
miejscu.
Zaraz nas coś zabije.
Ja już widzę auto. Jadące w naszą stronę.
No ja tak samo. Fuck. Ciekawe, co zrobi. Jak coś to wiesz. Ogień w niego. No.
Wyskoczy teraz gościu.
Oba nas oleje. Olał nas.
Ja tam nie idę do tego kampa.
Nie?
Nie, bo on tam będzie stał, będzie czekał na nas.
Oba nas oleje.
Nie wiem.
Ryzyk fizyk? No ty nie masz broni w ogóle.
No jak nie. Pistolety dwa i mołotowa.
Po którym ci grę wywala.
Nie, on tak mnie wcięło wtedy, że masakra. Bo jak rzucili kilka mi pod nogami. Deszcz. Procek mi nie wytrzymał. Procek albo w ogóle łącze.
O Boże, gdzie to cranberry jest? W survivalu się szybciej tam idzie.
O, przycięło mi się coś.
A kiedy ci się coś nie przycięło?
Jak mi się coś przytnie, to znaczy, że ktoś jest w pobliżu. No, poza tobą, nie?
No ja. Dobra, jesteśmy przy cranberry.
Wiesz, nagle się ktoś wczyta. A ja mam łącze słabe, to poczuję.
Tak, ktoś się wczyta.
No wiesz, jak go nie ma, a nagle jest. W moim, wiesz, w mojej widoczności. Muszę mu się tekstury załadować. O cię.
No teraz przyznam, że teraz mógł ktoś być, bo mi się przylagował.
No widziałem, cię miotało jak kota. Nie, tak przeskoczyłeś z lewej na prawą i z powrotem.
Ale nie latałem.
O, ja laga miałem. Jak nic, ktoś tutaj jest gdzieś w pobliżu. O, to zaraz sobie głowę uciąć, że tu jest. No właśnie, aha.
Tu będzie sporo ludzi.
Pewnie kampią już w tych budynkach tam i czekają na śmierć. Mhm.
Bądź czujny. Idziemy do tego otwartego czy zamkniętego?
Otwarty.
Nie, idźmy do zamkniętego.
Serio?
Mam takie przeczucie, żeby tu zginąć.
Ja zamykam, jakby co wszystkie drzwi. O, samochód, nie, fuck. Kto idzie pierwszy? Ja czy ty? O ja, jest ARK. Hełmik, lepszy.
Gdzie jesteś w ogóle?
Do tego drugiego pomieszczenia poszedłem. O, druga ARK, jakbyś chciał. Do ARki?
Ja chcę ammo.
Też jest. Chodź, chodź tu.
No. Nie wiem, gdzie jesteś.
No w tym budyneczku obok. To pamiętasz, cośmy kampili w tym miejscu o tu. Tutaj na stole leży.
Tak, do łazienki.
Otwierałeś? Nie strasz.
Apteczka. Zamykam.
Musimy powoli uciekać z Cranberry.
Mówisz?
No.
Okej. Dobra, idę góra.
Chodź góra. Szybko. Zamknięte, uważaj.
Zawsze są zamknięte. Pusto, a tam jeszcze coś jest na balkonie.
Pusto, chodź, idziemy dalej. Olej balkon.
Wybita szyba, nie ryzykowałbym.
Pusto. Idziemy dalej, wyżej.
To jest wyczyszczone.
Dobra, spieprzamy stąd. Nie tyle, że wyczyszczone gaz, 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 uciekamy. Musimy całe Cranberry przebiec.
No to nie za fajnie. Otwierasz?
Chodź.
<laughs> No mnie właśnie tak zombie dojechały przez to.
Aj.
Żebyśmy...
Nie tędy.
Mhm.
Żebyśmy zdążyli.
Tak.
Nie, w połowie Cranberry już będziemy bezpieczni.
Wyobraź sobie, że 20, 25 osób myśli podobnie. O, shotgun. Aś ammo skroił.
No bo mam shotguna.
Do góry poszedłeś? Okej.
Nie, jestem na dole, nie szłem do góry.
Oki.
Nie wiem, jak gaz pójdzie, więc nie chcę tu ryzykować. Czekaj.
Mhm.
Dobra, chodź, uciekamy.
O, gaz widzę z prawej strony tam. Mów jak coś, w którą stronę idziesz, czy w przód, czy w tył.
Drugą. W.
Ty, tam chyba samochód stoi. Tam za nami był.
Gdzie?
O, tam też jest jakiś. Z przodu. On działający jest? Chyba nie.
Nie.
Oj.
Jak chcesz shotguna, to bier.
No, ja mam shotgun, tylko ammo nie mam.
Gdy mostem, nie rzeką.
Tam jest dym z tamtej strony. No, na wprost nas.
Gdzie? No wiem. A bo my źle idziemy.
O, fuck.
Musimy przez rzekę.
Przecież to jesteśmy jak gołębie. O, zrzut jest jakiś, ty.
Biegnij, a nie zrzut. Nie wiem czemu, ale kompas mi świruje. Przecież ja mam na W.
Idziemy na WSW. W to jest w tam.
O, zrzut leci.
Teraz to coś mamy, nie?
No spoko, idziemy. G7.
I nawet 30 FPS-ów mam.
No to ładnie. I tak ci się zlaguje w najważniejszym momencie.
Pewnie tak. Polecą strzały. To jest niemalże pewne.
Kiedy?
Co? Kiedy? No nie wiem, jak polecą, to się mi wetnie.
Te strzały.
Chyba że pierwszy będę strzelał.
18, ty, nie spodziewałem się takiego wyniku, że będziemy mieli.
Co nie?
G7. A, bardziej na W. Nie no, idź mi SW.
Miasto już jest w gazie.
Gaz leci. Leci gaz, leci.
Goni nas ciul.
Że gaz, o fuck, jak blisko jest. Tam w tych domkach może ktoś kampić. No, wciąłem się. Czekaj, jak gaz jest za nami.
Czekaj. Ale daleko.
No, w połowie wody.
Ściągaj buty, bo ci śmierdzą stopy.
To na pewno.
Nie, teraz całkowicie na W.
Czyżby ta góra?
Nie wiem. Zwolnij. No nie wiem, ale ktoś tam może być.
Na górze? W domku patrzę, nie, nikt się nie wychyla.
Nie, w domku. Za nami.
Fuck. Dwóch.
Tak, lecieli za nami trochę czasu. W momencie, co się odwróciłem, zaczęli strzelać, wiesz?
No, cwaniaki, nie?
No. Trudno. 9. miejsce, daliśmy się podejść za bardzo.
No.
Ale powiem ci, oni musieli długo za nami lecieć.
No bo się głupio śmiał, nie?
Ale ja się odwracałem, ty się pewnie nie odwracał, ja się odwracałem i nie, ja nic nie widziałem.
Jak? Cały czas.
Dziwne. No trudno, trudno.
No.
Nie idzie coś na...
Wyłączę.